dwadzieścia pięć lat samorządu województwa lubuskiego to jest doskonała okazja, żeby spotkać się z mieszkańcami w pięknych zakątkach naszego regionu, na północy, na południu, porozmawiać o najważniejszych sprawach, o tym, co nas dzisiaj dotyka, ale też jest to świetna okazja, żeby podsumować, że naprawdę mieliśmy szczęście, że powstał region lubuski, że udało nam się to. Ludzie są zadowoleni, mają poczucie szczęścia, relacje międzyludzkie też się poprawiły, bo przecież pamiętamy, jakie były też, jaka była konkurencja między Zieloną Górą, Gorzowem. My dbamy o zrównoważony rozwój. Udało się sfinansować bardzo dużo inwestycji w ramach strategii rozwoju województwa. Zadbaliśmy o szpitale, powstało Centrum Matki i Dziecka w Zielonej Górze, radioterapia, hematologia w Gorzowie, bazę pogotowia lotniczego. Połączyła nas S trójka, jest już nam do siebie bliżej. Zadbaliśmy też o dostępność transportową, teleinformatyczną, ale przede wszystkim o jakość życia, o silne społecz-, społeczeństwo. Dbamy o nasze instytucje i dziedzictwo w, w obszarze kultury. Tutaj Lubniewice są doskonałym przykładem, w jaki sposób zadbaliśmy o przyrodę. Rewitalizacja parku wykonana w ramach funduszy. Tu też jest prawdziwa legenda, jest to miejsce miłości, ale nie tylko, bo piękna przyroda przyciąga, piękne jeziora lubuskie. I mam też takie wrażenie, że lubuskie jeszcze jest wciąż nieodkryte.
Prawdziwy! Ale misiu to nie jest zwykły miodek.
Wydaje się, że formuła się sprawdza. W tamtym roku już, już była pierwsza jako taka, że, że nie było to w jednym miejscu, tylko, tylko po kolei. I wydaje się, że teraz no, na każdym, w którym, w którym byłem, to bardzo dużo ludzi i chyba to jest najważniejsze.
To jest świetny strzał jakby w dziesiątkę, że święto województwa odbywa się w różnych miejscach. To jest bodaj piąte na mapie naszej, lubuskiego, gdzie świętujemy, bo mamy co świętować. To, co się działo właśnie tu w gminie Lubniewice, to jest efekt pracy mieszkańców, to jest efekt naszej pracy, bo dobrze wykorzystujemy te możliwości, które reforma i utworzenie samorządu stworzyły.
Dla mnie to jest ogromnie ważne właśnie, żeby mając obiekt tak ładny i tak ciekawy, otwierać go, pokazywać ludziom. Generalnie muszę powiedzieć, mając nazwisko właśnie historyczne, jak to się mówi, czuję się trochę kustoszem też Historii zarówno rodziny, ale też historii Polski. I uważam, że należy o tym przypominać, pokazywać właśnie tą rodzinę, pokazywać te związki, jak to wszystko wcześniej funkcjonowało. A z Lubuskiem jesteśmy związani od niedawna, mimo tego, że nazwisko nasze Lubomirski bardzo pasuje, myślę, do tego regionu. A już nie mówiąc o Lubniewicach, bardzo dużo osób pyta, czy właśnie jesteśmy jako rodzina związani, bo to lub, lub, prawda, jeszcze Lubiąż do tego. Więc jesteśmy związani wprawdzie od niedawna, ale z wielką przyjemnością i muszę powiedzieć, że ja się ogromnie cieszę, jak tyle gości się pojawia u nas. Byle więcej, zapraszamy.
Jest to przykład ciekawej współpracy między Urzędem Marszałkowskim, tutaj księciem Janem Lanckorońskim-Lubomirskim i gminą Lubniewice. I współpraca, która de facto pokazuje taką no, ciekawą lokalność w postaci rzemiosła, produktu, usługi.